Także może zaczniemy od Alicji Dąbrowskiej. Czym jest zdrowy egoizm dla Pani?
Dzień dobry, witam wszystkie panie. Dla mnie zdrowy egoizm to jest życie w zgodzie z własnymi zasadami, a nie w zgodzie z tym, co podpowiada nam lub nakazuje e, środowisko i otoczenie. Na co dzień realizuję zdrowy egoizm poprzez to, że raz w tygodniu pozwalam sobie na kawę w dobrym towarzystwie, bez nerwowego patrzenia na zegarek, że codziennie pozwalam sobie na pół godziny dobrej książki przed snem i że pozwalam sobie na rozwój osobisty poprzez udział w szkole liderek.
Ogromne brawa! Kolejna zdrowa egoistka, o, egoistka Monika Nowak Talevi. Czym jest w ujęciu Pani zdrowy egoizm? Jak go Pani wykorzystuje na co dzień?
Według mnie zdrowy egoizm to jest przeświadczenie, że ja wcale nie jestem mniej ważna niż ty, inni. Jest to również życie zgodne z własnym sobą. Takie akceptacja swojego wyglądu, jak również tego, co myślę, co robię. A jeśli chodzi o re- realizację zdrowego egoizmu, to oczywiście rozwój osobisty, czyli uczestniczenie w takich projektach jak Szkoła Liderek, ale to również dbanie o moje ciało, czyli aktywność fizyczna, no i dbanie generalnie o mój wygląd zewnętrzny.
Dziękujemy bardzo. To jest zdrowy egoizm w wydaniu pani Moniki. Natomiast ostatnia z twórczyń zdrowego egoizmu, nasza piękna pani Elżbieta Lange, opowie nam o tym, jak swój zdrowy egoizm realizuje w swoim życiu. Słyszałam już wywiad, ale posłuchamy.
Dziękuję bardzo za komplement. Dla mnie zdrowy egoizm to jest przede wszystkim troska o siebie i ja powiem krótko. Zdrowy egoizm to jest słuchanie swojego serca tak naprawdę. My kobiety najlepiej wiemy, co jest dla nas najlepsze, prawda?